Siema. Siema, siema. GramKuba dziewięćdziesiąt cztery z tej strony. I od razu przyciszę, bo było za głośno. Niech będzie na dziesięć tego dźwięku. I witam was w drugim odcinku z tej gry. Wbiliście łapki, bardzo, bardzo dziękuję. I będzie seria z tej gry. Po tej serii już mówiłem w poprzednim odcinku, że będzie losowanie, jaka będzie nowa seria Let's Play z innej gry. No i jestem bardzo zadowolony. Teraz jest dwadzieścia cztery suby. Jak będzie pięćdziesiąt subów, to może zrobię live'a, zrobię. Może będzie live'ik. Jak będzie sto subów, to będzie special, będzie. Trzy ofiary są w niebezpieczeństwie, to wiem o tym. I zaraz niedługo pozdrowię osoby na odcinku. Dzisiaj będą pozdrowienia. Dzisiaj będzie tutaj solo ending. Będzie.
D- dead animals? What happened here?
Kurde, martwe zwierzęta. A miałem pozdrowić trzy osoby, miałem pozdrowić.
I have to find Sonic as quick as possible.
Dzisiaj pozdrawiam Aisię, pozdrawiam dzisiaj. Jako subskrybentów pozdrawiam Aisia, El Pomidor i będzie... Hmm. Będzie Maciek, będzie. Trzy, trzecia osoba. Jak bijecie... Hmm.
It's getting worse.
Tak samo dziesięć łapek, to pozdrowię...
What if I'm next? Maybe I should go tell the others. No, Tails, snap out of it.
Hmm.
You have to be brave. I think I see Sonic!
pięć osób albo dziesięć osób pozdrowię.
Thank God I found you. S- Sonic?
Trzy osoby są pozdrowione.
Tails, what are you doing here? Didn't I tell you I'd be back soon?
Sorry, Sonic. I just thought you needed help.
Is the tornado here? Come on, we have work to do.
Sonic, what's with your gloves?
It's nothing, okay? We have to get a move on.
No ja wiem, to trzeba do wyboru. Jeden jest zły, a drugi jest dobry. Sonicowi nie ufamy, bo jest krew na tych rękawi... rękawicach.
Okay, Sonic, let's go.
Odleć. Sonic idzie, a my odle... Odlecimy!
The whole of Angel Island's on fire. What the heck happened here?
No dalej, rozwijamy się, nie poddajemy się. Lećmy z subami, łapkami i z wyświetleniami. Bardzo was zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem, bardzo was zachęcam. Jeżeli będą duże suby, to będzie moja największa motywacja na tym kanale YouTube'owym. I teraz Sonic będzie mnie gonił. Muszę szybko uciekać. Szybko, szybko. Skacz. Jest, udało się. I wam na koniec pokażę jeszcze easter egga, pokażę wam, jak lecimy sam, na samą górę Tailsem, zależy jakim poziomie trudności. I tam był na górze Jajskois. Ci wybrałem poziom Nightmare.
Damn it!
No i tutaj był Hide and Seek Act dwa. W tym momencie musiałem wyciszyć, bo były prawa autorskie były. Mam nadzieję, że teraz się tego nie przyczepią się teraz. Ale dobra, lecimy, nie pod... nie poddajemy się.
Come out, Tails. Don't make me come find you. So you want to play hide and seek, then? Do you? This will be fun.
To wiemy o tym. Jak będzie Sonic mnie gonił, jak wejdziemy w rakietę, to Sonic nie będzie już mnie gonił. O kurde, przestraszyłem się! I Sonic mnie złapał. No i wy będziecie mnie zadawali mi pytania. Czemu pod tymi filmami, pod pierwszą serią i drugą, mam komentarze wyłączone? Już wam tłumaczę z wyjaśnieniem. Bo ja to chyba bardzo się stresuję się, jak mam włączone komentarze, bo ja nie chcę, żeby ktoś mi pisał brzydkich komentarzy mi pisał. Jak będzie trzecia seria, to to może włączę jednak komentarze. Ja bardzo, naprawdę bardzo się stresuję się, gdy mam włączone komentarze. O nie, Sonic mnie za... jak mnie zauważył, mnie goni! <laughs> Muszę odlecieć.
Kurde! Fuck. W kolce teraz. Nic się nie stało. Przejdę za trzecim razem, przejdę. I trzeba uważać na te trampoliny, trzeba uważać. The Spirits of Hell jest bardzo fajną, jest i tak samo Nightmare Beginning. I lecimy, lecimy! Bo Sonic usłyszał trampolinę i tam leci do mnie! <laughs> Szybko, szybko, szybko! Tails, dasz radę! Kurde, ląduje! Jest! Udało się! Okej. O, już, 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 już. Jest, był przycisk. Lecimy szybko! Tails będzie mnie gonił! Lecimy, dawaj! Jest! Udało się! Za trzecim razem.
He survived.
Tails przetrwał. Zebrałem zielony pierścień i czarny zebrałem. Teraz mamy Knucklesa. Knuckles może latać się, wspinać się może. Mamy życie. Na tym YouTubie bardzo nie, dobrze się rozwijam. Rozwijam się bardzo dobrze, filmiki rosną, wyświetlenia super, bardzo bym chciałbym, aby miał mega dużo. Bo to będzie największą motywacją będzie i łapki w górę.
Znalazłem cię. Sonic X znalazł Knucklesa, znalazł. It's just illusion. To jest iluzja. Tak przetłumaczone z angielskiego na polski. Czerwony pierścień i uciekamy! I tak nie da się ominąć. Bardzo was przepraszam za to. Za mój telefon. Tyle tu już do zabawy, a tak mało czasu. Czyż nie? Jeszcze Eggman. Baza. A szkoda, że Tails nie dostał głosu, nie dostał w tej części.
Tailstorm, take the Chaos Emerald and fly to Aqua Lake. Stay away from Sonic.
Ale fajnie lata się tym jetpackiem. Wow, wee, wee. Muszę jeszcze raz tam dolecieć. Teraz bez problemu. Nie zabrałem dzisiaj tego pierścieni czarnego ani zielonego, bo robimy solo ending. Czyli tym Tailsem robimy. Jest. Udało się.
Sonic got here somehow. What are you waiting for? Go now! No, I can't risk being alone if he destroys you all. Metal Sonic! Destroy Sonic!
Zły wybór.
Scratch and Rounder, follow me. What?
Co?
You thought sending your best robot was smart? This will be too easy.
To było łatwe. Ci Sonic X rozwalił Sonika.
Sonic! Scratch! Grounder! Attack!
O nie! Eggman umarł. Tylko Tails przetrwał.
Here I am in the Hidden Palace.
Jak dobijecie pięć łapek w górę, to może włączę komentarze, włączę.
Knuckles should be here. I hope he hasn't seen my message.
Pod tą serią. Bo ja mam wyłączone, bo ja wyłączyłem, bo, bo, bo się stresowałem się, żeby nikt nie pisał brzydkich komentarzy, nie pisał. Subskrypcje też wbijajcie, wbijajcie suby, bo to będzie moją motywacją będzie. Mój cel jest taki, żeby mieć trzydzieści subów, a specjalem będzie jak będę mieć pięćdziesiąt subów. Jak będę mieć pięćdziesiąt subów, to może będę transmisję na żywo, live'y będą. A sto suby to będzie jeszcze wielki special będzie. Kurde, znowu spadłem. Jest, udało się.
Okay, I found the Master Emerald, but where's Knuckles?
I to jest Master Emerald. Gdzie jest Knuckles?
I hope he's okay.
Mam nadzieję, że z Knucklesem jest wszystko ok jest.
But I have a feeling that what if Sonic got to him first?
Że wszystko dobrze jest.
Hmm, Knuckles still hasn't been back in quite a while.
Hmm. Knuckles dalej nie wrócił.
I have a bad feeling about this.
Mogło coś się z nim złego się stać.
Something's happening to the Master Emerald.
Co się dzieje z Master Emerald?
Maybe he can aid me or something.
That wasn't Sonic.
O nie, to było...
Sonic would never try to kill anyone. Something.
To była jakaś kreatura, była jakaś... O kurde, twoja gra się skraszowała.
No, it can't be.
Nie!
The tornado's broken down.
Nie mogę. Tornado został zniszczony!
I'm happy to see you again, Tails.
Jestem bardzo szczęśliwy, że cię widzę jeszcze raz, Tails.
But coming back here was a pathetic
Nie, żałosnym wyborem.
What did you do to Sonic, you monster?
Co ty zrobisz z Soniciem, ty potworze?
who I am.
Ty wie, nie wiesz, kim jestem.
It doesn't matter.
I to bez znaczenia.
Kill you will me.
Gdy cię zabiję, będziesz dla mnie pracował. Ja nigdy ci nie pomogę.
I'd never help you. Knuckles and the others will stop you.
Knuckles cię powstrzyma.
Your dear Knuckles and Doctor are dead.
Twój drugi, drogi Knuckles i doktor są martwi.
I grow weary of your pathetic faces.
Over and over.
What?
Co? Znalazłeś czarny pierścień, ha? Hmm. Wrócę po ciebie później. No niestety nie zdążyłem przetłumaczyć. Silent Hill. Akt jeden. Nie mogę w to uwierzyć. Jestem sam, Knuckles i doktor Robotnik nie żyją? Nie. Ja się nie poddam mu tak łatwo. Jest jeszcze nadzieja. Wow, znowu spadłem. Silent Hill Akt dwa. Wow, nowe życie. To jest boksik. Wow, nowe życie. Wow, kurde, znowu jakiś błąd, jakiś dziwny. Tailsa nie widać, ale widać jego ogony widać, że może latać. Ta gra ma błędy niestety. Dziwne błędy. No i trzeba szybko uciec! No i leci, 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 leci. Kurde, złapał mnie, ale dobrze, chociaż się błąd się naprawi. Jeszcze raz. Lecimy!
O nie, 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 nie! No nie! Już blisko był! Kurde! Drugi raz mnie złapał. Było metr prawie. Od tego pierścienia. Już prawie je było. Już prawie wszedłem do tego pierścienia. A ten Sonic X musiał mnie złapać. Ech. Jeszcze raz zrobię. Jeszcze raz to przejdę. Jak się nie uda, to wrócę po cięciu zaraz. Nie, teraz zróbmy. Kurde, znowu. Dobra, jeszcze ostatnia szansa będzie. Dobra, już wracam z powrotem. Zaraz wrócę z powrotem. Dobra, jestem już po cięciu, udało się w końcu.
Oh no! Another illusion?
O nie!
It's a strange duplicate of me!
Kolejna iluzja? I to wygląda jak ja! Idioto, jestem tobą! Tylko jestem z innego wymiaru.
Huh? Another dimension? So there is another Sonic.
Hmm.
That Sonic?
That's... Tak byśmy powiedzmy. Że jednego wymiaru.
Timelines?
Oś czasowa.
So that means...
Yes, I can say you died already sometime.
Tak.
And maybe we already met. I can't remember that.
Ja bardzo trochę nie, nie mogę tak
You can't either.
Why are you telling me this?
dobrze przetłumaczyć.
If you follow him, or can you struggle to break free?
I don't want another corrupted dimension.
No dużo musiałem się namęczyć się, ale udało się w końcu to przejść.
The only way to stop this is to defeat Exetior.
But how can we?
Jestem po cięciu, udało się.
If you die, you can try again. The timeline can reset, but this time, perhaps Knuckles and Eggman will live. Follow me. The only way to get out of here is through this glitched red ring.
What about you? Will you come with me? You helped me once.
Unfortunately, Exetior will have my head if I do that. Remember, if you die, collect green and black rings. They will help.
Okay, good luck.
Do zobaczenia.
If you need any help, just ask me. I'll help regardless.
Sayonara, Miles, Tails, Prower.
No dobra. Teraz mamy walkę z Soniciem X, mamy walkę. Wow! Slow motion! Jest! Udało się. No ja trochę pomijam trochę te momenty niektóre.
Why? Die. Care to see my full power? Your friends won't mind if I use them.
I'm not scared. I'm not scared.
Niczego się nie boję, niczego się nie boję.
I can do this.
Ja potrafię to zrobić. O nie, Knuckles X i doktor Eggman X. Przyszli pomóc Sonicowi, przyszli mu pomóc.
Mamy dwa pierścienie. Jeszcze Knuckles rzuca bomby! A Eggman chce mnie trafić. No kurde, nie trafiłem. Jest! Dostał Sonic X! I... I uciął Tails głowę Sonicowi. Udało się, jej!
Sorry, Sonic.
Przepraszam, Sonic.
I had no choice.
Nie miałem wyboru. Udało się. Tails przetrwał.
Is it over?
I to koniec? Oś czasowa się nie zresetowała.
The timeline didn't reset. Will my friends stay dead?
Moi przyjaciele nie żyją?
What have I done?
Co najlepszego zrobiłem?
I didn't listen to myself from another dimension.
Nie posłuchałem samego siebie z innego wymiaru.
My friends are dead.
Moi przyjaciele nie żyją.
No.
Nie. Demon został pokonany.
The demon is defeated.
Sonic był ze mnie dumny.
Sonic would be proud of me.
Ja powinienem znaleźć...
I should find the others now.
To teraz, coś tam. Jej, udało się! Dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Wbijcie tutaj dziesięć łapek w górę. To będzie nowy odcinek z tej gry i... I będą może komentarze będą. I zostawcie suba z dzwonkiem. Jak będzie trzydzieści subów, to będzie, będzie jeszcze moją motywacją będzie. To więc do zobaczenia. Cześć!